Dzień dobry. Proszę. Poproszę czarną kawę. Babeczka. I babeczka. 23 liry. Proszę. A jakieś drobne? Ja mam. Naprawdę. Znalazłam dychę, więc potrzebujemy jeszcze 13 okrągłych monet. jeden, iki, dwa, yy, trzy, doth, cztery, yy, pięć. Oj. Zacznę od nowa. Dobrze. Tak. Spieszę się. My też. Do prawdy? Tak. Wytrzyma pan kilka minut. Zaczynaj. Jeden, dwa. 4, 6, 8, 10, 12 i 13 już. O co Ci chodzi? Nie chcę czekać do wieczora. Ale poczekasz, bo uczymy się liczyć. Od początku. To trochę zajmie, skoro nie potrafi policzyć do 13. Uderzysz mnie? Ja pana obsłużę. Dzięki. Wezmę babeczkę. I sok. Hmm. Reszta dla pani.